Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was, kochani, witam kolejnego wieczoru tych naszych rozważań podczas świętych misji. Już słyszeliśmy w wprowadzeniu słowo, które najczęściej dzisiaj się pojawia od rana w naszym kościele, w Sanktuarium Matki Bożej tutaj w Niechobrzu, to słowo małżeństwo, rodzina, małżonkowie, rodzice. I pewnie dzisiaj ta Ewangelia, która nas wprowadza, że jesteśmy jak winna latorośl, która ma być podpięta do krzewu, która ma tak naprawdę zbierać to, co potrzebuje, by mogła wzrastać, by mogła się rozwijać. My dzisiaj przychodzimy, a szczególnie was widzę małżonków, którzy po iluś tam latach małżeństwa, niektórzy pewnie kilka, inni kilkanaście, są pewnie osoby, które kilkadziesiąt, przychodzicie tutaj, by właśnie znowu podziękować za ten dar miłości, za dar kiedyś spotkania i może dzisiaj w tym dniu też zostawić to wszystko, co w tym małżeństwie już było nie tak, bo przecież tylko ludźmi jesteśmy. I znowu, jak będzie to miało miejsce po zakończonej homilii, odnowić te przyrzeczenie małżeńskie, prosić Boga, aby znowu dawał wam siłę miłości, która przecież was do siebie zbliżyła i którą wyznaliście na ślubnym kobiercu. Potrzeba dzisiaj troszkę refleksji nad rodziną, małżeństwem, bo słyszycie, że dzisiaj jest to też wielki kryzys, że ludzie boją się wiązać z kimś, często mówiąc, mają pewnie tutaj rację, że sami sobie często nie ufamy i sami siebie zawiedziemy niejednokrotnie, bo przecież nie jest inaczej. Mówimy to, gdy spoglądamy na kratki konfesjonału, gdzie odchodzimy i chcemy, żeby było lepiej, ale do tych kratek konfesjonału wracamy, bo ideałami nie jesteśmy i mówimy, i znowu się nie udało, a tak wydawało mi się, że powiem to słowo, postanawiam się poprawić i więcej nie grzeszyć, co wczoraj rozważaliśmy tak bardzo, ale Bóg się nami nie zraża. I to bardzo pięknie, dlatego dzisiaj te decyzje nieraz, jeżeli tylko taka obawa ludzka, że ja sobie nie ufam, a co dopiero drugiej osobie, to trzeba powiedzieć tak, ma być to decyzja nieludzka, ma być to decyzja kosmiczna, taka, która przerasta człowieka. Bo dzisiaj człowiek jak się nauczył, pozwólcie, że takie infantylne, ale bardzo mi się narzuca to porównanie. Żyjemy w świecie, w którym jeszcze kilka dobrych lat temu, już nie mówiąc kilkadziesiąt, kilkanaście, gdy cokolwiek nam się zepsuło, co mieliśmy, niech to będzie telefon, telewizor, jakiś inny sprzęt w domu, który nam służy, wieźliśmy te sprzęty do kogoś, kto to naprawiał. I faktycznie miało to miejsce, że trzeba było to naprawić. Nikt nie pomyślał nawet, żeby kupić coś nowego. A żyjemy dzisiaj w świecie, że gdy już coś się nawet nie mające wiele lat zepsuje, coś już nie działa tak, jak powinno, albo chcemy to oddać i mieć jakieś tam zwrócone koszty oddania i szukamy, że będzie promocja i zamieniamy to na nowy model. Niestety niektórzy tak dokładnie tą wersję przyjęli, chociażby w sakramencie małżeństwa, zresztą śpiewa jedna z piosenkarek, zamienię cię na inny czy na nowy model. Coś w tym jest. Że jesteśmy ludźmi, którzy niejednokrotnie czujemy i słyszymy to od naszych pewnie przyjaciół, znajomych, nie chcą walczyć. Nawet nie próbują tej walki. Coś już nie zadziała, coś się pokłóciliśmy, stanęliśmy i powiedzieliśmy jedno zdanie za dużo i niestety rozstajemy się. Wiele razy słyszałem, o, szczególnie o ludziach, gdy ktoś chciał taką szpileczkę wbić mi, mówiąc, przecież to byli ludzie tacy wierzący. Tyle lat małżeństwa. Ci ludzie byli katolikami. No i proszę księdza, jak to wytłumaczyć? Każda taki dramat, bo inaczej to nie nazwę, to jest jak ta szpilka wbita w serce. Jak coś, co bardzo boli, a szczególnie gdy te osoby się znało. I zawsze zadaję sobie pytanie, czy nie można było jakoś to odkręcić, czy nie można było, jak dzisiaj nawet są tacy ludzie, którzy nazywają się negocjatorzy rodzinni, udać się z tym problemem, nawet nie we dwójkę. Jedna osoba, która widzi, że w tym piecu miłości coś się wypala, tam trzeba dorzucić, tam trzeba stanąć nad problemem. I może niestety czegoś brakło, a ja w niektórych przypadkach nawet musiałem powiedzieć jeszcze mocniejsze zdanie. Przepraszam bardzo, ale uwierzcie mi, tyle wam mogę powiedzieć. Oni tak naprawdę do siebie totalnie nie pasowali. Od samego początku. Tylko tak się ułożyło, potem dzieciątko się pojawiło, potem coś jeszcze, ale ci ludzie nie byli dla siebie. Tam po prostu był błąd. Ale no i takie się zdarzają. Dlatego, moi kochani, dzisiaj potrzeba nam znowu brać, jak ta latorośl, soki od Boga do dźwigania tych krzyży codzienności, każdy w swoim powołaniu. I jeszcze raz muszę to dzisiaj powiedzieć, bo czasem to niezrozumiałe, jeżeli tu nawet taka osoba jest, która żyje samotnie, nie związała się nigdy jakimkolwiek związkiem z nikim. Biorę to przez przykład jednej pani, którą kiedyś tu pracując w Rzeszowie odwiedziłem i gdy wchodzimy z tymi kartotekami, zwykle patrzymy, kto tam mieszka. Patrzę, a tu jest pani koło czterdziestki, bardzo też ładna osoba z zewnątrz wyglądająca i patrzę, zupełnie nie widzę nikogo, tylko samotnie mieszkająca. I było nawet chyba dopisane, że osoba samotna, żeby pewnie zadawać to pytanie po raz kolejny. Po modlitwie ta pani sama powiedziała, pewnie ksiądz może troszkę się dziwi, że ja jestem sama, nie mam męża, nie mam dzieci. Mówię, nic co ludzkie nie jest mi obce, chciałem tak stanąć, żeby czasem nie pomyślała, że, że tak mam się zadziwić, a ona mówi, to z wolnego wyboru, jestem lekarzem. I tak naprawdę jestem osobą wierzącą, ale nigdy nie myślałem o zakonie i to nie moja droga. Również do małżeństwa, czy się nadaje, wybrałam, że, że nie.
Ale to nie jest wybór egoisty, który ma tylko siedzieć w domu albo dla siebie tylko, bo tak naprawdę to żadne to może pochwalenie się moje, ale proszę księdza, moja wizytówka jest na izbie przyjęć i zawsze tam wiedzą, gdyby zdarzyła się sytuacja, że będę potrzebna jako lekarz, mogą dzwonić wtedy, kiedy nie pracuję, czy w ciągu dnia, czy, czy w ciągu nocy. Takie mam powołanie do samotności, ale nie żeby być samotną, tylko służyć innym. I tak bardzo pięknie się uśmiechnęła i wiedziałem, że tak naprawdę wielu ludzi tego powołania też może nie rozumie, albo jakby mówisz, to osoby może jakoś tak zostawione. A ja chcę powiedzieć, że i takie powołanie jest, jeżeli ktoś tutaj jest w takim powołaniu, niech czuje się również doceniony i wie, że tak naprawdę dawaj jeszcze więcej twojego czasu, który nie jest ani rodzinny, bo nie takie powołanie, ani w poświęceniu jak w życiu zakonnym czy kapłańskim, tylko dla innych osób. Pewnie nieraz trzeba powiedzieć, że to powołanie w małżeństwie to powołanie z krzyżem, który trzeba podjąć raz lepiej, raz gorzej. I pewnie w polskiej mentalności, gdybyśmy powiedzieli, że, że komuś dajemy na wspólną drogę życia krzyż, to znowu to nasze niezrozumienie tego, że, że w tym krzyżu jesteśmy tak bardzo z Chrystusem związani. Nawet w Bośni Hercegowinie na każdym ślubie daje się krzyż młodym, gdzie wkładają oni ten krzyż w ręce i kapłan stułą przywiązuje je i tak jest błogosławieństwo potwierdzone asystencją Kościoła i błogosławieństwem kapłana. Mi dane było to przeżyć jakiś czas temu na Limanowszczyźnie, takie miejsce w diecezji tarnowskiej, gdzie Basia i Bartosz zaprosili mnie, ale mówili, że może księdzu się to przyda, czy do kazania, że my chcemy mieć pierwszy prezent, który wspólnie będziemy na tym ślubie mieć przy sobie i byśmy prosili, żeby nam przewiązać ręce, to kupiony od momentu ślubu nasz pierwszy prezent, czyli krzyż. Faktycznie zrobiłem tak, że zanim podali sobie te dłonie, ten krzyż był w środku, stułą przewiązany i tak wytłumaczyłem właśnie tak przepięknie, że, że w każdym powołaniu są krzyże. Nie tylko z górki, nieraz i pod górkę, ale z Chrystusem dacie radę, bo Chrystus nie został na krzyżu, On ten krzyż pokonał, bo On ten krzyż pokochał, bo wiedział, że ten krzyż to symbol miłości, choć tak naprawdę ludzie go nie rozumieją, myśląc, że ten krzyż to tylko cierpienie, to tylko życzenie komuś może bólu i tego, co najgorsze. Zupełnie nie tak. Gdy wspomniałem, kochani moi, że dzisiaj ten kryzys małżeństwa, rodziny, nie mogę nie powiedzieć jako kapłan, bo często zbieram tego owoce, że największą tragedią rozwodów to nie ludzie, którzy dorośli jakoś sobie powiedzą, zupełnie. Ten dramat to dzieci, często porozrywane potwornie. Zanim jeździłem na ewangelizację na Woodstock, jeździłem do Jarocina na festiwal muzyki rockowej który też tam gromadził młodzież różną, dużo bardzo subkultur. Pierwszym moim wstrząsem było to, gdzie dowiedziałem się, że jaka tam przyjeżdża młodzież, dwóch kumpli, którzy się pokłócili w namiocie. To był pierwszy wieczór, jak przyjechali z jakiejś tam części Polski. Troszkę sobie popili, no ale tak się bardzo pokłócili o zespoły, który lepiej pewnie gra albo coś, że jeden wziął, wyciągnął nóż i, i drugiemu wpakował w klatkę. Walczyliśmy, modliliśmy się o, o uratowanie tego chłopaka. Wtedy przeżył, ale ja wtedy zobaczyłem, jak bardzo może być w głowie niepoukładane, jak muzyka, alkohol mogą sprawić, że ludzie potrafią prawie drugiemu odebrać życie. I wiedziałem, że są takie miejsca, w których tym bardziej my jako kapłani, osoby świeckie, potrzebujemy z Ewangelią właśnie tam dotrzeć. Wspomniana ewangelizacja w Jarocinie, rynek bardzo podobny do krakowskiego, tylko tak z dziesięć razy pomniejszony może. I na środku takie podobne jak sukiennice, na których siedzieliśmy rozmawiając z młodymi. Podszedłem do dwóch dziewcząt, które były na granicy pewnie końca szkoły średniej. Pytam, skąd są, co robią, przyjaciółki. Pytam się, same tutaj przyjechałyście, a wasze sympatie, pewnie niebawem jakieś małżeństwo. One mówią, jedna i druga, my nie planujemy małżeństwa. Ja tak patrzyłem na nich, jedną, drugą, one od razu mówią, ale niech ksiądz nic złego nie myśli. Ja mówię, nie, jeszcze nic nie myślę. Tylko my, proszę księdza, ja powiem o sobie, a koleżanka może o sobie. W mojej rodzinie wszystkim się nie udało. Wszyscy są po rozwodach. Ja mówię, niemożliwe. No moi rodzice to pierwsi. Brat mojej siostry, mojej mamy, wujek też. I ciocia to siostra mojego taty też. Ja mówię, nie ma nikogo w rodzinie, kto trwa w małżeństwie. Ona mówi, a nie, jest, uśmiechnęła się, kuzynka. No to jest jeden taki przykład. Ja mówię, no to może patrz na ten jeden przykład, a nie na tych najbliższych, którym się nie udało. I zapraszam cię pod Biały Krzyż, gdzie jesteśmy jako ewangelizatorzy. Spotkam też, spotkasz też tam wspaniałe małżeństwa, ale nie oczywiście małżeństwa bez jakichś krzyżyków, trudności. Nie ma idealnych, już od razu chcę ci powiedzieć. Ale ufam, że Pan Bóg ciebie i tą drugą twoją koleżankę też planuje do jakiegoś być może życia we dwoje, ale nie, żebyś nie wybierała tej drogi, dlatego że u ciebie w domu właśnie tak jest. Moi kochani, często trzeba powiedzieć, że ta decyzja życia małżeńskiego, ja też jestem tym, który spisuje protokoły przedmałżeńskie, czasem słyszę młodych, którzy mówią, no po co ta papierologia, po co to wszystko jest potrzebne? Ja mówię, słuchaj, ile wy się znacie? Czasem ktoś mówi aż dwa lata, pięć, trzy i tak dalej. Niektórzy nawet pół roku, jak niedawno państwo młodzi, którzy już tą decyzję podjęli, choć wiekowo są troszkę starsi, nie są nastolatkami, to widać takie pewniejsze. Ja wtedy mówię, nie kryjąc, żeby ksiądz mógł odprawić mszę świętą, każdy ksiądz, to jest przynajmniej sześć lat studiów, zanim tą decyzję się podejmuje.
W przypadku nas zakonników jeszcze dłużej, bo mamy rok nowicjatu, rok postulatu, to już wychodzi osiem. Osiem lat, żeby podjąć decyzję pójścia drogą kapłaństwa i słyszycie nieraz, że i nie jeden kapłan zostawił tę drogę. Wydawałoby się osiem lat przygotowania i to jeszcze nie to. A co dopiero jak ktoś mówi, że poznał się z kimś, zna się rok, dwa albo już trzy i to jest tak bardzo długo i po co to wszystko? No właśnie, może po to, żeby powiedzieć, że tutaj nie ma twardzieli. Tutaj tylko z Chrystusem jesteśmy twardzi, jesteśmy silni. Bez Niego uschniemy jak ta winna latorośl, o której słyszeliśmy, bo nie mamy soków, które nas będą podtrzymywać. Dlatego pięknie za parę minut będziecie i wy tymi, którzy powiedzą pewnie to słowo znowu trzy razy już, czy chcecie podtrzymywać tą miłość, czy chcecie się wspierać, czy chcecie dalej trwać i tak dalej. Rozumiecie, na lata, które przed wami, one, oby one były tylko w zdrowiu, ale czasem mogą być i czymś takim, teraz pewnie troszkę na wesoło, ksiądz Kowalski to przyjaciel księdza Piotra Pawlukiewicza, o którym często lubię mówić, tak jak wczoraj z księdzem proboszczem znaliśmy się z księdzem Piotrem ponad dwadzieścia lat, zapraszałem go na wydarzenia. Jak w internecie ktoś chce coś dobrego posłuchać, polecam. Ksiądz Piotr nie żyje od dwóch lat, nagle w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat zmarł. I ten, który, jak zobaczycie, liczniczek na YouTubie ma miliony wejść i świetne komentarze, pożegnało go tylko pięć osób, które mogły wtedy w kowidzie, bo takie były przepisy. Ksiądz Boguś Kowalski, jego przyjaciel, to razem występują też w internecie, coś, co można boki zrywać. Czarny humor w kościele. Opowiadania o różnych wydarzeniach w kościele, które są wesołe i z życia wzięte. Opowiadał kiedyś, jak jeden parafianin przyszedł do księdza proboszcza i mówi tak: księże proboszczu, ja mam wyrzuty sumienia i muszę to dzisiaj załatwić. Ja trzydzieści lat temu, bez pozwolenia, wziąłem krzyż z kościoła. Proboszcz mówi: Kowal, Malinowski, jak ty mi dzisiaj nie przyniesiesz tego krzyża, to ja cię wypisuję z parafii. I Malinowski za pół godziny przy kościele widzi go proboszcz, jak niesie swoją żonę na rękach. Kładzie ją przy ołtarzu, mówi: stąd cię wziąłem i tu cię oddaję. Kochani moi, to tak na żart troszkę, ale to coś w tym jest. Że ten krzyż może być, niech ten krzyż będzie kochany, tak jak wiecie w małżeństwie, że te krzyżyki różne i trzeba pocałować, i trzeba przytulić, i na rękach nosić. Choć może potem już jest trochę ciężko. Na ślubnym kobiercu to niektórzy by z ła-, z łatwością motyla przenieśli tą żonę, a potem to już różne przeszkody się dzieją, bo albo słabe siły, albo i tak dalej. A my chcemy dzisiaj wrócić znowu do tego, żeby Bogu dziękować za to, że, że jesteście, że trwacie, że mimo tego, że świat nie kibicuje i my się bardzo cieszymy, że może w polskiej mentalności ta rodzina jest ostatnimi laty przede wszystkim przez Kościół, ale może i również przez różne te rzeczy, które gdzieś tam w prawie się pojawiły, w końcu doceniana. Ja się cieszę, że są rodziny, które mają wiele też dzieci, te, które oczywiście mogą mieć, bo są i te, które cierpią, bo coś tam się nie wydarzyło i czasem medycznie też nie da rady, ale że piękna jest rodzina, która się kocha, która przyjmuje każde dziecko i które nawet pokazuje w świadectwie, że to wszystko, jeżeli będzie błogosławione przez Boga, damy radę.
Ale trzeba też zobaczyć, moi drodzy, że są rzeczy, które często przeszkadzają. Ja pracując jakiś czas temu w Warszawie, pamiętam radio, o którym też już mówiłem tu małżonkom, polecam Radio Warszawa do słuchania z różnymi audycjami. Wtedy pamiętam, jak zadzwonił, a potem <clears throat> napisał taki list, nieznany mi z nazwiska pan Krzysztof, który z taką refleksją się podzielił, a ona bardzo pasuje mi dzisiaj, kiedy mogę z wami właśnie tym się podzielić. Pan Krzysztof napisał tak, ale wcześniej dokładnie o tym mówił, dzwoniąc do radia. Większość seriali telewizyjnych, które oglądają współczesne kobiety, są produkowane przez tak zwany Zachód, gdzie jest wiara protestancka. I nie chciałbym się tutaj wymądrzeć, ale jej podstawowym fundamentem jest możliwość wielożeństwa, a przysięga małżeńska jest zastąpiona słynnym tak. Słyszałem kiedyś stwierdzenie, pisze pan Krzysztof, że oglądanie przez kobiety w seriali można porównać do oglądania przez mężczyzn filmów pornograficznych, bo taki sam skutek i taki sam poziom dla danej płci. I dalej. Kobiety, które mają być ostoją życia rodzinnego, trzy do pięciu razy w tygodniu, przez przynajmniej godzinę, oglądają seriale i filmy, w których są normą zdrady, rozwody, intrygi, trójkąty i tym podobne. I ostatnie zdanie. Takie ciche, w białych rękawiczkach i w biały dzień niszczenie rodziny. Czy nie ma racji? Nie wiem. Wydaje mi się, że coś w tym jest. Ja nie gustuję w serialach, zresztą nie mam na nie czasu, ale wielu z was pewnie ogląda. I pewne są takie dobre, które gdzieś tam możemy przy nich odpocząć, uśmiać się i tak dalej. Ale pewnie są i takie, przy których tam nigdy dzieci nie ma w tych serialach. Pewnie byłoby może trudno coś nakręcić. Pewnie trudno byłoby powiedzieć, że jak się już nie podoba, to trzeba się rozwieść. Ale tam ciągle niestety w tych niektórych serialach, a to odwiedziałem się od tych, którzy je bardziej oglądają, podałyby te osoby pewnie tytuły. Tak naprawdę nie, nigdy nie ma ludzi, którzy trwają przy sobie. Tam wieczna zabawa, dwójka singli, która świetnie się bawi, potem kolejne dochodzą i tak z serialu na serial patrzymy, albo ktoś patrzy, kto kogo przekręci, kto kogoś zawiedzie, kto kogoś wywiezie, jakie tam jeszcze sprawy są w tle. I oczywiście chciałbym tutaj być ostrożny w tym, by nie mówić komuś oczywiście, co wolno, a co nie, ale na misjach pewnie wypada, kochani, bo nieraz słyszę, że ktoś potem tak mówi, no i nie udało się to małżeństwo tej mojej córce, mojemu synowi, ale tak nawet ci celebryci przecież tak mają, proszę księdza. Ja mówię, wiem, ale chcę ci powiedzieć, że celebryci mają o wiele gorzej, bo tam wszędzie są kamery, tam wszędzie są podsłyszani, wszędzie obserwowani. Iluż z nich, niektórych z nich osobiście znam, trwają przy Bogu i za nich dziękuję. Niektórym się nie udało, ale w rozmowach, które gdzieś tam mieliśmy na rekolekcjach albo wspólnych spotkaniach, widziałem, jak szatan bardzo chciał porozwalać to wszystko, chociażby tych, którzy zajmują się muzyką, którzy mówią po tych koncertach, Boże, ile razy ja miałem próbę mojego małżeństwa, mojej wierności, jak to dać radę.
Damy, dajemy radę. Akurat tych, o których mówię, wiem, że, że tak, ale oni nie kryli tego, że bycie gdzieś tam na tym świeczniku to wcale nie bicie brawa, ale bycie osobą, której szatan nie chce odpuścić i zły nie odpuszcza. Dlatego, kochani, często tym osobom mówię, może zamiast tego głupiego serialu, wiesz, który taki właśnie jest, bo inne może są dobre, to może chwyć za różaniec do ręki i te trzydzieści minut to będzie, albo czterdzieści, jeden czy drugi różaniec odmówiony właśnie za swoją rodzinę. Po wygaszonym telewizorku, gdzie może oczy zamkniemy i powiemy: Matko Boska, proszę Cię w tych intencjach i ta serial to będzie serial różańcowy. Może do tego bym zachęcił, a nie taki, który po oglądnięciu będziemy w nocy myśleć albo czekać na następny znowu, co się tam wydarzy, bo pewnie scenariusz jest, musi być aktywny bardzo, bo jakby było wiadomo co, po czym nikt by nie oglądał. Moi kochani, więc dzisiaj pozwólcie, że ja będę tym, który za chwileczkę, ksiądz proboszcz już czeka, poprowadzę was, byście dnia dzisiejszego znowu wrócili do tej decyzji, która ileś lat temu właśnie ona była. Żeby była taka radosna, jak może i tym zakończę wydarzenie, które dwa lata temu u mnie na Wyspie Sobieszewskiej, to dzielnica gdańska nad Polskim Morzem, w której posługuję, przyszła do mnie małżeństwo z mojej parafii. Muszę specjalnie zapamiętać, bo to imię mężczyzny niespotykane nigdzie indziej. Honoriusz i Zosia. Przychodzą do mnie w niedzielę, mówią: proszę księdza proboszcza, my jutro mamy pięćdziesiątą trzecią rocznicę oświadczyn. Ja mówię, zaraz, może małżeństwa. Nie, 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 oświadczyn. Ja wiem, kiedy on mi się oświadczył. Dokładnie pięćdziesiąt trzy lata temu, to jest jutro. Nie daliśmy nam mszę świętą, bo zapomnieliśmy, ale jakby ksiądz dał radę odprawić. Ja mówię, no to takim parafianom się przecież nie odmawia i jak dacie radę, akurat będzie to rano, rano msza święta, mamy też wieczorem. Będziemy rano, na pewno, no ja mówię, to serdecznie zapraszam. Faktycznie było troszeczkę osób na mszy świętej, to były wakacje, więc mówię i ta druga intencja, którą jest, to za panią Zosię i pana Honoriusza, pięćdziesiąta trzecia rocznica oświadczyn. Jeszcze raz mówię oświadczyn, nie pomyliłem się, żeby nie pomyśleli, że proboszcz coś przekręcił. No pięknie, msza święta, gratulacje na końcu, zszedłem do zakrystii. No i faktycznie oni wracają do zakrystii i wtedy mówię, że gratuluję. No i dzisiaj, słuchajcie, ten dzień taki wesoły, może już trochę nie pracujcie, tylko odpocznijcie dzisiaj. Na co pani Zosia mówi, proszę księdza, my już nie pracujemy, dzieci nasze pracują, myśmy się już sporo napracowali, po siedemdziesiątce jesteśmy sporo. Ja wtedy mówię, no to dzisiaj pani Zosiu, w takim razie w ten wyjątkowy dzień może jakiś kolacyjka taka, bo pani zna smaki ponad pół wieku swojego męża. No i gdybym tu wyhamował, to tak, a mi się zachciało jeszcze dalej, co nigdy już nie powtórzę, mówię, no i proszę pani Zosiu, myślę, że tutaj kolacyjka z dobrymi rzeczami, jakieś może dobre winko i świece. A ona do mnie mówi tak, to co, ja już mam się do świec przyzwy-, przyzwyczajać?
Ja mówię, nie o to mi chodziło, myślałem, że klimat, a jej świece się kojarzą, wiecie z czym, no, ze cmentarzem, który jest niedaleko kościoła. Już nigdy nie będę nikomu życzył kolacji przy świecach, bo mogę czasem nieoportunnie być tak odebrany, jak wtedy na tych wspaniałych życzeniach. I ta radość pani Zosi Honoriusza bezcenna, choć musiałem to potem prostować, a dzisiaj się z wami tym dzielę. Kochani, niech nie zabraknie wam nigdy tej pogody ducha, zostawienia tego wszystkiego, co jest, gdzieś już było. Ja powiem i często mówię, jak ktoś komuś coś wypomina, ja mówię, jest jeden miesiąc, to listopad, wtedy są wypominki i tylko wtedy. W inne miesiące żadnych wypominek już niech nie będzie. Zalejmy to wszystko Bożą łaską, tak jak dzisiaj, całą waszą historię małżeństwa. A teraz proszę, powstańmy. Pana organistę poproszę, by zaśpiewał hymn do Ducha Świętego, który tak jak wtedy, zanim powiedzieliście sakramentalne tak, był oczywiście wyśpiewany w czasie waszej ceremonii ślubnej.
O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawieź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który z martwych wstał, i temu, co pociesza nas. Niech hołd wieczystych płynie chwał. Amen.
Księdza proboszcza zaproszę, by był świadkiem odnowienia przysięgi małżeńskiej przez osoby, które tutaj przyszły, parafianie, może nie tylko goście na tą wieczorną Eucharystię. Czcigodni małżonkowie, przed laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą na całe życie, na dobre i na złe. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz to, że trwać będziecie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie prawe dłonie, popatrzcie na siebie. Osoby, które są wdowami, wdowcami, którzy mają może obrączkę, niech chwycą tą obrączkę, albo te, których nie mają, osoby obok, bo może pracują gdzie indziej, wyjechały, odeszły, więc można i tą obrączkę przypomnieć sobie osobę, z którą się było i jest, czy jest nadal, a dzisiaj tej osoby nie ma. I odpowiedzcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła. Czy chcecie coraz doskonalej miłować siebie wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Chcę.
Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia?
Wszechmogący wieczny Boże, całym sercem dzięki Ci składamy, że raczyłeś wspierać swoją mocą te sakramentalne związki małżeńskie, niegdyś w Twoje imię zawarte. Niech opieka, którą roztaczałeś nad tymi małżonkami, będzie dla nich rękojmią, że nigdy ich nie opuścisz i przygotujesz ich do wiecznej nagrody. Boże, który w ojcowskich swych dłoniach dzierżysz losy każdego z nas, pobłogosław tym, którym ja powagą Twojego Kościoła dziś błogosławię. Przedłużaj ich lata i obdarzaj łaską, aby posłuszni Twojej woli przyjmowali wszelkie radości i ciężary życia. Niech przez wierną służbę i miłość ku Tobie staną się godni życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Teraz panowie pocałują w dłoń swoją małżonkę, a panie pocałują w policzek męża raz, albo jak zasłużył, to i dwa. Księże proboszczu, prosimy albo teraz, albo na zakończenie mszy takie słowo dla twoich parafian, którzy teraz odnowili przysięgę małżeńską, jak życzenia.
Gratuluję wszystkim, którzy większe i mniejsze jubileusze przeżywają. Współczuję tym, którzy pożegnali swoich współmałżonków, którzy tęsknią do ponownego spotkania po drugiej stronie życia, którzy żyją nadzieją na to spotkanie. Gratuluję wielkich owoców waszego życia małżeńskiego, jakim są dzieci, wnuki. I życzę, aby wasz związek sakramentalny był światłem dla waszych dzieci, wnuków, był przykładem, dla którego mogą żyć i z którego mogą czerpać świadectwo do własnego życia, układania według tych słów, które Pan Jezus wyrzekł, że na początku mężczyzna i kobieta, aż do końca. Abyście świadomi tego zadania małżeńskiego przyjętego w dniu ślubu jak najpiękniej dali fundament, podłoże tym, którzy idą za wami i na was spoglądają. Szczęść Boże na kolejne lata życia małżeńskiego i rodzinnego.